Tak więc witam z tej strony Black Tazor. I tak, zgodnie z życzeniem jednego pewnego użytkownika, w tym momencie nie pamiętam, bo jest 3:35, jak widzicie. Tak, tu mamy link, macie link do pobrania w wersji non STEAM Prison Architect wersji 1.0. Oczywiście spolszczona. Po pobraniu tego tam jest 285 MB. Mamy Prison Architect spakowany, rozpakowujemy to. Wypakuj tutaj. Tak, i po rozpakowaniu mamy w plik i tutaj od razu nam się odpali Prison Architect. I zaraz zobaczycie, ja tu w tych plikach nic nie zmieniałem, ja to po prostu znalazłem. Było to na płatnej stronie, no ale że ja tam miałem konto, to dla was pobrałem, spakowałem, o i proszę bardzo, dzień pierwszy, przyjazd więźniów jest po polsku, wszystko, przynajmniej większość, tak. Ale tak. Ogólnie działa, przynajmniej Steam się nie włącza. Miałem wersję na Steama, ale mam nadzieję, że komuś się przyda. Także dzięki i na razie. Link do pobrania macie w opisie.